Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Dobrze rozpoczęliście tą rundę rewanżową. Co prawda remisy to jednak też zguba 4 punktów, ale no tak naprawdę dwa remisy, w tym jeden wyjazdowy, drugi z rezerwami KKS-u Kalisz, no i teraz 3 punkty z wyjazdu, ta runda na plus.
No na pewno. Myślę, że złapaliśmy troszeczkę doświadczenia już i ogrania w tej czwartej lidze mocnej, bo te początki nasze w tamtej rundzie były bardzo, bardzo takie, dograliśmy dobre mecze, ale nie wygrywaliśmy tych meczy. Natomiast tutaj w tych dwóch pierwszych meczach no śmiało można było się pokusić w jednym i w drugim meczu o pełną pulę, bo mieliśmy dobre sytuacje. W meczu z KKS-em to już całkiem mieliśmy przewagę i sytuacji mnóstwo. Tylko się chwytaliśmy za głowy, bo nie trafialiśmy naprawdę z bardzo dobrych sytuacji.
Korona Piaski utrzyma się w czwartej lidze, trener w to wierzy.
No oczywiście, jakbym nie wierzył, to byśmy tutaj nic dalej nie robili. No, widać to, że tutaj żyjemy, ławka cały czas i przygotowywaliśmy się pod to, żeby się utrzymać.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.